Cześć, z tej strony Nastka Dąbrowska.
I Ola Wysocka.
Jesteśmy reżyserkami, które dzielą się swoim spojrzeniem na branżę filmową.
Opowiemy Ci o warsztacie filmowym bez owijania w bawełnę.
Cześć, dzisiaj mamy w naszym podcaście gościnie
Julia Rogowska, która kilka lat temu wygrała konkurs Mekkę, tak, Papaya Young Directors, który każdy młody reżyser marzy, żeby wygrać, i pracowała dla znanych marek, takich jak Mercedes-Benz, Pepsi, Microsoft, McDonald's i Pandora.
Papaja.
Jesteś po Warszawskiej Szkole Filmowej, reżyserii, po psychologii. No jest mi nam szalenie miło, że zgodziłaś się przyjść, troszkę nam poopowiadać o świecie reklam.
Dzięki. <laughs> Cieszę się. Cieszę się też, że przedstawiacie mnie jako gościnie. Też zdarza mi się, że przedstawiają mnie cały czas jako reżysera. To mnie boli. <laughs>
No tak, ja tutaj staram się używać feminatywów albo feminatyw. Jeszcze nie wiadomo, jak to odmieniać. <laughs> No dobrze, Julio, ja się zastanawiałam, bo widziałam, że to znaczy wygrałaś Papaję. Czy to był twój jakby początek w świecie reklamy? Bo można powiedzieć, że to taki jednak mocny start, bardzo mocny start.
Tak.
Zawsze to mówię, jak mówię o konkursie Papaya Young Directors, że tak naprawdę to już gdzieś tam coś robiłam związanego z reklamą, bo pracowałam w agencji reklamowej, która też miała swój mały dom produkcyjny. Robiliśmy takie małe filmy dla Ikei na przykład, dla Tchibo, no więc to już były jakieś takie marki rozpoznawalne. Ale jak wygrałam ten konkurs, to było trochę tak, że to pchnęło moją karierę o 10 lat i to jakby nie jest kłamstwo, no bo to, co się wydarzyło tuż po wygranej, ilość pracy, którą miałam, jakby praca na dużych planach zdjęciowych, to było zupełnie co innego, więc no można powiedzieć, że to był taki kopniak, który mnie gdzieś tam mocno wybił w górę.
No dobrze. Jak według Ciebie ta praca w domu mediowym wpłynęła na tą pracę przy Papai? Też interesuje mnie, czy na przykład już wcześniej miałaś do czynienia z jakimiś konkursami, czy wiesz, wzięłaś udział w tym jednym i od razu pykło i wiesz, twoja kariera się rozkręciła.
Pytamy, bo my startowałyśmy tyle razy i zawsze nie wiadomo do końca, wiesz, jak uchwycić tą esencję.
Nie, no jakby to jest tak, że to był któryś już konkurs. Wcześniej zaczęło się w ogóle pierwsze konkursy to były jeszcze w szkole filmowej, bo taką mieliśmy grupę swoją filmową tam i robiliśmy teledyski na konkursy dla takiego portalu, który się nazywa Genero TV i <laughs> to jest australijski portal, który też podejrzewam, że sporo osób z Polski kojarzy, bo to była naprawdę super szansa, żeby zrobić teledyski dla bardzo dużych zespołów, no na przykład dla Muse, bo też startowaliśmy dla MIT3, Kto tam był jeszcze? Dla Passion Pit, no takie jakieś zespoły, które też sama lubię. I tam, w którym to było roku, teraz mi się wydaje, że 100 lat temu, dostaliśmy nagrodę reżysera roku, więc to też było fajne, bo te teledyski robiliśmy za własne pieniądze, no i nagrodę się dostawało pieniężną tylko wtedy, kiedy się wygrywało, więc te pieniądze nam spłaciły wszystkie <laughs> długi, które mieliśmy. I to był taki na pewno jakiś taki chyba rok pracy, że faktycznie dosyć regularnie robiliśmy te teledyski na konkursy. Później był konkurs na portal Movidiam i tam akurat trochę fajniej działało, bo tam się pisało scenariusz i się dostawało pieniądze, jeżeli scenariusz się dostał do tam jakiejś puli. No i to były takie pieniądze, że przynajmniej można było wypożyczyć kamerę, zapłacić aktorom i coś tam jakoś w miarę podziałać z tym. No i w międzyczasie jeszcze był jakiś jeden konkurs, który jakiś taki internetowy w stylu Milion U, coś w tym stylu. No i chyba to są jakieś, te, który też jakoś z kolegą robiliśmy i wygraliśmy ten konkurs, więc to też było fajne. No i później przyszło to Papaya Young Directors.
A, czyli miałaś taką bardzo wytyczoną drogę, tak? Wiedziałaś, że chcesz robić te reklamy i po prostu może zahaczałaś kolejne punkty, które mogłyby cię doprowadzić do tego świata, żeby robić je, tak?
Trochę, znaczy ja to wychodziłam z tego, że chciałam robić teledyski, ale zrozumiałam bardzo szybko, że to jest coś, na czym się nie da zarabiać. Wiadomo, że zawsze też chciałam i chcę robić filmy i to jest jednak taka droga, którą cały czas mam nadzieję iść i jakby to jest jakoś, wydaje mi się, w tym się można dużo bardziej spełniać, bo jednak reklama to oznacza bardzo dużo wyrzeczeń i ograniczeń. No więc to trochę też się tak po prostu, tak jak mówię, trochę działo. No, to było trochę tak, że był konkurs, no to robiliśmy. <laughs> No, trochę tak to wyglądało.
Jeszcze do tego twojego robienia filmów wrócimy, bo widziałam, że dostałaś pieniądze na rozwój projektów w PISF-ie, na Bungalow Sary, ale jeszcze do tego powrócimy.
Tak jest.
Ja mam takie właśnie do ciebie pytanie, kto jest tą decydującą osobą w reklamie, bo wiadomo, że w filmie to jest reżyser, ale jak ja właśnie byłam jako skrypt na kilku reklamach, to widziałam, że decydujący był zawsze klient, czy ktoś, kto tam reprezentował tego klienta. Jak to wygląda w reklamie?
Zawsze wygląda tak samo. Decyduje ten, kto płaci, <laughs> czyli klient.
Okej. Okej, czyli jakby oni zawierzają ci wizję, tak? Tego, że to są też zwykle twoje scenariusze, to się opiera...
Nie, jakby konstrukcja jest prawie zawsze taka sama. Taka podstawowa konstrukcja w reklamie wygląda w ten sposób, że jest klient. Klient idzie, znaczy klient wybiera agencję, która pracuje dla niego i agencja zajmuje się całą kreatywną obsługą klienta, co oznacza wymyślenie scenariusza filmu. Czasami ta sama agencja wymyśla wszystkie działania w social mediach, czy to jest Facebook, czy Instagram. Czasami to się dzieli na dwie agencje, bo czasami jedna się zajmuje tymi reklamami telewizyjnymi, druga tymi w social mediach.
No ale to jest tak, że wtedy jest agencja, no i jest ten moment wyboru domu produkcyjnego i reżysera. I no najczęściej jest tak, że o tym decyduje team kreatywny, który wymyślił dany skrypt. Jest konkurs, w tym konkursie pisze się treatmenty, które no to jest sporo roboty, bo to jest opis tego, jak zamierzasz zrealizować tą reklamę, twoja wizja kreatywna, rozpisane bardzo szczegółowo sceny, ujęcia.
Czyli dla swojej agencji, w której jesteś, występujesz dodatkowo w konkursie?
Nie, nie, nie. Nie, to jest agencja reklamowa, która jakby wymyśla ten cały kreatywny no, skrypt, co jakby, no, jeżeli mówmy się, że mówimy o 30-sekundowej standardowej reklamie, no to jest agencja, zespół kreatywny, który napisał tę 30-sekundową reklamę, klient ją zaakceptował, powiedział: dobra, super, robimy, potrzebujemy teraz reżysera i domu produkcyjnego.
Jak to jest?
No i jest tak, że oni wybierają powiedzmy sobie mnie i dwóch innych reżyserów albo reżyserki i my we trójkę teraz sprzedajemy się, piszemy ten treatment i opisujemy, jak byśmy to zrealizowali. Oni to czytają i na podstawie jeszcze naszego reela, naszego doświadczenia wybierają jedną osobę, która ten film zrealizuje. Więc tak to wygląda najczęściej. Są czasami sytuacje, w których reżyser pisze pomysł na reklamę, ale to się zdarza bardzo rzadko i bardzo rzadko dochodzi do skutku taka współpraca.
Czyli dostajesz jakby taką big ideę, jaka ma być, to jest hasło, czy tam.
Tak, oczywiście. Wszystko. To jest tak, że tam jest wszystko, no i to jest tak, że później w zależności od tego, jak bardzo elastyczny jest klient i agencja, następuje taki kreatywny proces, w którym oni albo pozwalają mi trochę od siebie dodać, trochę coś pozmieniać.
Okej.
Czasami to jest tak, że jakby jest tego więcej, czasami mniej, ale to jest zawsze taki proces, w którym uczestniczy i klient, i agencja, i reżyser.
No właśnie, ale co możesz dodać, a co możesz odjąć? Jakby co zawiera w sobie ten treatment, który ty piszesz? No bo jeżeli mówimy na przykład o filmach fabularnych, kiedy w Polsce bardzo często jednak reżyser jest także scenarzystą, no to ma pełną kontrolę nad tym i może opisać praktycznie każdy element, a tutaj klient dostarcza ci bardzo dużo, więc na co ty masz wpływ, a na co zupełnie nie.
To też bardzo zależy, no bo to zależy, tak jak mówię jeszcze raz, jaki to jest klient, bo są klienci, którzy na przykład bardzo ufają i agencje, którzy bardzo ufają reżyserom. Mam wrażenie, porównując rynek polski i angielski, że na rynku angielskim to zaufanie jest większe, że jakby tam jest trochę tak, że ten reżyser trochę więcej może niż w Polsce, że tutaj jest jednak trochę taki cały czas jakiś trochę opór i strach przed tym, że coś nie będzie do końca tak, że się nie przebada później na badaniach marketingowych.
I że produkt się nie sprzeda, albo że ktoś się będzie później śmiał z czegoś w internecie albo coś. Więc to wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo zależy. No. Ale to jest tak zawsze, że klient ma wpływ na wszystko. Na casting, na kostium, na scenografię. Czasami jest tak, że potrafi decydować o tym, jaki wzorek ma się pojawić na skarpetkach bohatera. No. <laughs>
To brzmi, jakby dużo trzeba było trzymać języka za zębami i <laughs> mieć w sobie bardzo dużo pokory.
No,
Ja pamiętam, jak właśnie byłam na reklamie i właśnie nawet duble zatwierdzali, że reżyser powiedział, że to jest dobry dubel, że to były fajne emocje i tak dalej, a klient, nie, poprosimy jeszcze jednego dubla.
oczywiście, to jest standard też.
Okej.
To jakby to nie jest nic nadzwyczajnego, tak jest zawsze.
Mhm.
Gdzieś ktoś opowiadał mi historię o pięknych filmach w Norwegii, gdzie klient nie przyjeżdża na plan, bo tak ufa reżyserowi, ale to się nie dzieje w Polsce, nie ma takich sytuacji, tutaj jest pełna kontrola i no tak, no trochę mówimy tak, no pracujemy w usługach, no. Klient płaci, klient wymaga, dlatego robimy tego kolejnego dubla, no i się po prostu nie ma co kłócić o to, no bo to nie jest film, który później ja będę pokazywać na festiwalach, tylko to będzie coś, co będzie leciało w telewizji i ma jakąś swoją rolę pełnić tam. I trafić do tej grupy docelowej, której być może ja nie rozumiem za bardzo czasami i nie znam. No, a okazuje się, że właśnie, bo takie miałam sytuację, że robiłam coś i łapałam się za głowę i mówiłam, Boże drogi, ja się pod tym nie podpiszę. A to później się stawało jakimś hitem w internecie. No i myślałam, no dobra, no tak widać musi być.
Czym się różni ta specyfika reżysera w fabule, a czym w reklamie? Czy jakieś są obowiązki, które na przykład reżyser ma w reklamie, a nie ma w filmie?
Mhm.
Jak to się różni?
No, mam takie wrażenie ostatnio, zwłaszcza po jakichś też paru rozmowach z moimi znajomymi reżyserami właśnie fabularnymi też, którzy też trochę gdzieś tam czasami robią reklamy, że trochę nie bez powodu jednak jest ten smutny podział na tych reżyserów fabularnych i reklamowych. Dlatego, że czasami reżyser fabularny może się poczuć bardzo zaskoczony, jeżeli trafi właśnie na takiego klienta, który w zasadzie sam najchętniej by wyreżyserował ten film. <laughs> I to właśnie wymaga bardzo dużo pokory, zrozumienia tego, że właśnie nie tworzymy tutaj często sztuki, <laughs> tylko takiego właśnie no gdzieś dużego spokoju, chociaż jest to <laughs> czasami trudne, i poddania się tym warunkom, które tam panują. No jest trochę taka zasada, którą ja przyjmuję i większość moich kolegów i koleżanek, którzy robią reklamy, że zawsze staramy się zrobić to, co mamy zrobić, najlepiej jak potrafimy, przyjmując te warunki, które mamy po prostu.
Czasami jest tak, że jest klient i agencja, z którymi można współpracować i powiedzieć, słuchajcie, no wydaje mi się, że to nie jest najlepszy pomysł, próbujmy inaczej. Oni mówią, ty jesteś reżyserem, ufamy tobie i to jest wspaniałe, to jest naprawdę super, no a czasami jest po prostu ściana i z tą ścianą trzeba się zmierzyć i robić dalej. No.
Powiedziałeś, że ty jakby i twoi znajomi z branży, inni reżyserzy i reżyserki, to brzmi trochę tak, jakby wasze środowisko było bardzo zżyte.
Mhm. Mhm.
Jakbyście, no nie wiem, stanowili jedność, jakbyście mówili jednym głosem. Czy, no nie wiem, czy dobrze odnoszę wrażenie?
Mam wrażenie takie i o tym rozmawiamy <laughs> też często, że to młodsze pokolenie reżyserów reklamowych nie ma w sobie jakiegoś takiego jej zazdrości, nie ma w nas jakiegoś takiego poczucia, że jesteśmy dla siebie konkurencją, dzwonimy do siebie, pytamy się, hej, a dostałeś czy dostałaś ten skrypt, a co sądzisz, a jak myślisz, znasz tą agencję, czy z nimi pracowałeś, czy klienta, jak to jest? No, jestem jakby w stanie powiedzieć, że na pewno mam takich bliskich tam znajomych wśród innych reżyserów i reżyserek i to jest jakoś bardzo fajne, bo to też no, pomaga często, jak są jakieś sytuacje kryzysowe, które się pojawiają, że jednak trochę każdy z nas to przeżył i każdy z nas potrafi powiedzieć, no wiem jak to jest, no i to jakoś zrozumieć, więc to jest fajne.
Fantastycznie, że to mówisz, bo też nasza jakby idea tego podcastu jest taka, żebyśmy, wiesz, się nie czuli tak zupełnie sami, bo jakby przynajmniej w mojej pracy jakby mam wrażenie, że bardzo często się spotykałam, wiesz, z takimi momentami, kiedy mówiłam, kurwa, jakby znowu coś idzie nie tak, a po prostu, wiesz, 50 osób przede mną to przeszło, tylko nikt o tym nie mówi.
Mhm. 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 Niech się nie chce do tego przyznać.
Tak, dokładnie.
Mhm.
No właśnie, jak się przebić do tego świata reklamowego? No bo ty wygrałaś konkurs i tak jak powiedziałaś, 10 lat do przodu twoja kariera przyspieszyła, ale czy są inne ścieżki, czy są inne drogi, czy wiesz, da się tutaj, no nie wiem, wejść na plan jako klapser albo klapserka
Mhm. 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 Mhm.
I nagle magicznym <laughs> sumptem.
<laughs> i po drabinie kariery jakoś doczłapać tam, wiesz, jakby jak normalny człowiek, który powiedzmy nie wygra takiego konkursu, może przejść do tego świata.
Mhm. Mhm. Znaczy dróg jest kilka. Jedna to jest taka, że łatwo stać się reżyserem reklamowym, copywriterem. No bo mają znajomości, znają tą branżę, poznają klientów. Często się tak zdarza, że copywriter staje się reżyserem. Bardzo często teraz reżyserami reklam stają się reżyserzy teledysków, co jakoś no jakby pasuje o tyle, że wiele reklam też wygląda jak teledyski. Są takie sytuacje, że to są jakieś takie nazwiska, które się stają gorące w branży, ktoś zrobi teledysk, który jest wszędzie, no i ta osoba jakoś tam płynnie przechodzi do tego świata reklamowego i to się jakby zamienia w jakąś większą albo mniejszą karierę. Znam kilka takich osób, które naprawdę jakoś super sobie poradziły z tym i do tej pory pracują i odnoszą sukcesy.
No wiadomo, że są reżyserzy też filmowi, którzy działają w reklamie, no tylko że no mam wrażenie, że jednak oni robią to wtedy, kiedy naprawdę muszą po prostu zebrać pieniądze na chleb i później idą w spokoju robić swoją fabułę. <laughs> Więc to jest taka rzecz, no chyba że naprawdę są to reklamy, no bo są, umówmy się, są reklamy i są reklamy. No, są reklamy, które są naprawdę filmowymi historiami, które się ogląda, one wzruszają, ludzie je sobie wysyłają, chcą oglądać i to jest coś naprawdę wspaniałego. No i to są też takie rzeczy, po które się pokusić czasami może i reżyser filmowy, tak mi się wydaje. No budowanie, przede wszystkim to jest chyba budowanie portfolio, że jeżeli na przykład, to jest na przykład ciekawe, że znam reżyserów, nie w Polsce, ale zagranicznych, którzy zbudowali sobie portfolio, tworząc tak zwane, to się nazywa ghosty albo się nazywa speki. Czyli to są taka sytuacja, którą ja też robiłam, że pisze się scenariusz dla jakiejś wybranej marki, realizuje się tą reklamę po prostu za własne pieniądze, wkleja się na koniec logo, nie wiem, Adidasa, <clears throat> wrzuca się do siebie na Vimeo, na Reela, no i po prostu w ten sposób się buduje portfolio. I znam reżysera, który takich reklam miał u siebie 10. Żadna nie była reklamą oficjalną, ale wszystkie były naprawdę bardzo dobre. No i tą drogą właśnie udało mu się zacząć robić te reklamy oficjalne.
O, nie wiedziałam, że w ogóle istnieje taka opcja. A czy marki się godzą na to? Czy potrzebujemy zgody marki na to, żeby zrobić taką reklamę, czy nie?
No, szczerze mówiąc, prawnie tak, no bo pojawia się logo, ale nikt tego nie robi. Czasami jest tak, że po prostu jeżeli podejrzewam, że jeżeli marka się czepia tego, to tam ktoś dopisuje, że to jest spek i tyle. No ale na przykład cała szkoła, to jest ta niemiecka szkoła filmowa, nie wiem, kojarzycie te reklamy, które powstały, właśnie ta reklama z Hitlerem, to był chyba Volkswagen, która była reklamą też właśnie spekową, czy Volkswagen ABC of Death, gdzie są te kolejne osoby, które umierają według liter alfabetu.
Mhm. Tego nie kojarzę.
Tego nie kojarzę, ale kojarzę takiego właśnie chyba Adidasa albo czegoś o takim panu, który uciekał.
Starszy pan, tak.
Tak, z takim starszym panem.
No to też dokładnie jest ta sama, to jest ta sama historia.
No, to obserwowałam tego gościa, jak się szykowałam właśnie do Papai, to się patrzyłam na jego reklamy, miał ciekawe.
Mm. No właśnie, więc to są takie sytuacje i bardzo dużo jest tych reżyserów później no, takimi reklamami, które robią niesamowite wrażenie, bo są tak naprawdę lepsze często niż te reklamy, które się ogląda oficjalnie. No przechodzą do tego świata reklamy. I to jest jakaś fajna droga, no tylko kurczę z drugiej strony trudna, no bo trzeba skądś mieć pieniądze, żeby to
Mhm.
<laughs> Trzeba wyprodukować.
zrobić. I wydaje mi się, że to działa tam tak, że jakby szkoła daje te pieniądze i to jest super, no ale nie widzę żadnej szkoły filmowej w Polsce, która komukolwiek dałaby pieniądze na coś takiego.
Też jest ciekawe, że robisz projekty nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Czym się różni produkcja reklam tutaj, a tam?
Mhm. No tak jak mówiłam, no trochę mam wrażenie, że jest troszkę więcej zaufania do reżysera. Nie wiem.
Lepszy catering.
No to różnie bywa akurat. Inne jest podejście do kobiet zupełnie za granicą.
Mhm.
To też jest jakoś ciekawe.
Cały czas musisz udowadniać to, że potrafisz i robisz?
Czy to się bardzo często objawiało w taki prosty sposób, że słyszałam, że projektu jakiegoś nie dostanę, bo to jest męski projekt. A męski projekt to oznacza na przykład, że jest to projekt o piłce nożnej. Albo że jest to reklama samochodu. Ale to nie przeszkadza temu, żeby faceci robili reklamę o tabletkach dla kobiet w ciąży albo pieluszek. <laughs>
No tak, to jest drastyczna rzeczywistość. Ja też nie dostałam projektu, to znaczy projektu. Miałam być asystentką reżysera, ale w końcu doszło do tego, że miał być tam drastyczne sceny i zrezygnował ze mnie, bo drastyczne sceny, nie? Bo nie wytrzymam po prostu krwi na planie sztucznej.
<laughs>
Nie wiem.
Zaczniesz krzyczeć i uciekniesz.
<laughs> Jak ta kobieta prawdziwa.
Dokładnie. Zemdlejesz. No.
To znaczy mnie też interesowało to, bo jednak w tej świecie reklam często się pracuje z efektami specjalnymi albo całym tym takim zapleczem, gdzie trzeba znać też te animacje i to, jak to funkcjonuje, czego na przykład ja w szkole filmowej w ogóle nie miałam, także dla mnie jakieś nagrywanie tych plate'ów i te różne specyfiki to też było coś obcego. Czy to jest właśnie jakaś taka też specjalna umiejętność, jeśli chodzi o te reklamy w porządku dziennym?
Nie, to są wszystkie takie rzeczy, że też jakby jak pracujesz nad tym, to też masz wsparcie studia postprodukcyjnego i to jest tak, że często możesz mieć na planie osobę ze studia, która też cię wspiera w tym, no bo ja też jakby to nie jest tak, że każdy reżyser ma wiedzę na temat wszystkiego, prawda? Są tacy, którzy lepiej znają się na efektach specjalnych, a tacy, którzy lepiej sobie radzą z reżyserią scen dialogowych i aktorskich. To jakby trochę jest tak, że każdy ma jakieś trochę swoje specjalizacje. No wierzę w to, że może jest gdzieś jakiś taki geniusz, który wie wszystko, ale no nie wiem, po to jest tam tyle osób w każdym pionie, żeby mieć to wsparcie właśnie i w tych takich rzeczach właśnie postprodukcyjnych.
Czyli nie trzeba udawać, że pozjadałeś wszystkie rozumy i masz odpowiedź na każde pytanie.
Ja uważam, że nie, ale często słyszę, że tak powinnam robić. <laughs>
<laughs> Już trochę o tym rozmawiałyśmy, ale bo mówiłaś właśnie o tej pokorze, ale jakie atrybuty i zdolności warto w sobie kształcić, jeżeli myślimy o tej drodze, żeby pójść drogą reklamową, jeżeli chciałabym na przykład się przygotować do tego, żeby być dobrą reżyserką reklamową.
Znaczy ja myślę o sobie <laughs> trochę, że jeszcze cały czas mam tak, że ja jeszcze cały czas lubię to robić, że to jest trochę tak, że ekscytują mnie projekty, które przychodzą i to jest tak, że nadal przeżywam to, jeżeli je przegrywam, albo się bardzo cieszę, kiedy je wygrywam i kiedy jestem na planie i mogę je realizować, to sprawia mi to dużą przyjemność i wydaje mi się, że kiedy nadejdzie taki moment, albo jeżeli ktoś wchodzi w ten biznes tylko po to, żeby zarabiać pieniądze, no to będzie mu ciężko, no bo to jednak wymaga jakiejś takiej trochę miłości do tej pracy. Ja na przykład mam tak, że strasznie lubię być na planie i to powoduje, że nawet jakieś takie projekty, które naprawdę, no umówmy się, nie są spełnieniem moich marzeń, sprawiają mi przyjemność, bo to jest ta współpraca kreatywna z fajnymi osobami i to jest naprawdę coś takiego, co jakby pozwala mi cały czas się tym zajmować. Warto też robić swoje rzeczy, jakby robić swoje projekty i takie, które cały czas dają ci doświadczenie, powodują, że się uczysz nowych rzeczy, że jakby wchodzisz też z jakąś taką pewnością siebie tam, no bo to jest coś takie, trochę właśnie takie ciągłe testowanie przez klienta czy agencję, czy na pewno, a czy tak, czy nie. I ja na przykład nie lubię bardzo udawać, że wiem wszystko, tak jak mówiłam, ale czasami mam wrażenie, że się tego oczekuje, więc im więcej się wie, im więcej się uczy, właśnie czyta różnych rzeczy, też ogląda dużo innych reklam, bo to też jest jakoś ważne, żeby zobaczyć, jak to się wszystko zmienia, no bo w reklamie też są jakieś trendy, też jakby jest tak, że są reklamy, które wygrywają festiwale i warto wiedzieć, dlaczego tak się dzieje, jak to się wszystko zmienia.
A skąd się tego dowiedzieć? Jak się nauczyć tego języka, tych trendów? Skąd czerpać, wiesz, taką wiedzę na temat?
No warto śledzić to, jakie reklamy wygrywają Shots Awards, bo to jest najważniejsza taka impreza w Europie. I obejrzeć sobie nawet właśnie, jak to wszystko idzie kilka lat wstecz i zobaczyć, jak to się wszystko zmieniło. I Cannes Lions, no to też taka rzecz już duża. Tam wszystko, co się dzieje w krafcie, no bo to są jakby takie dla reżysera najważniejsze rzeczy. I Vimeo, śledzenie reżyserów reklamowych, tego, co oni robią, to jest dla mnie jakieś takie cały czas źródło inspiracji i wiary w to, że jeszcze można robić naprawdę wartościowe <laughs> reklamy.
No właśnie, ale z tej reklamy teraz powoli, to znaczy nie wiem, czy przechodzisz, ale będziesz robiła swój debiut fabularny, Galow Sary. No jak planujesz połączyć te dwa światy?
To jest jeszcze daleka droga, naprawdę, zanim ruszymy ze zdjęciami. Na razie są zaplanowane na 2023. To jest taka bardzo optymistyczna wizja, więc myślę, że jeszcze spokojnie, jeszcze się narobię reklam.
No tak, może też do tego czasu zmieni się rzeczywistość i będziesz, no właśnie, będzie bardziej przychylna dla ludzi, którzy nie chcą tylko robić reklam. A powiedz jeszcze, co to będzie za projekt, jeżeli możesz.
No chyba tak mogę opowiedzieć tak już trochę więcej. <laughs> Jest to taki, to jest pomysł, który jakoś chodził mi po głowie przez jakiś czas, związany mocno właśnie z tematami kobiecymi i problemem starzenia się.
I to jest coś, co przegadałam z moją scenarzystką Małgosią Piłacińską. Jej ten pomysł bardzo się spodobał. Było tak, <clears throat> że pracowałyśmy nad nim chyba ze 2 lata, zanim tak naprawdę trafił na jakąś słuszną drogę, czyli do firmy Ships Boy i do Krysi Kantor, która jest naszą producentką. <laughs> I to jest film o miłości, co mnie zaskakuje, bo pamiętam, że jak zaczynałyśmy pracę, to chciałam robić science fiction i mówiłam o tym, że tam będą tematy polityczne i wszystko. Powiedziałam, że nigdy nie chcę robić filmu o miłości i wydaje się, że przez te 2 lata dorosłam do tego, żeby powiedzieć już i że przyznać się, że to jednak będzie jak wszystkie filmy o miłości. To jest film o parze bohaterów, która żyje w świecie, w którym zostaje wynaleziona szczepionka na starość. Ludzie się szczepią, kiedy osiągają swoją największą atrakcyjność seksualną, no i dzięki temu mogą żyć do 70 roku życia bez żadnych chorób, bez zmarszczek, ale warunkiem jest to, że umierają kończąc 70 lat. No i to jest historia dwójki bohaterów, którzy są pierwszym pokoleniem właśnie, które może tą szczepionkę przyjąć. Umawiają się, że chcą zestarzeć się razem, bez tej szczepionki, że chcą zestarzeć się naturalnie, ale on w którymś momencie ze strachu przed starością szczepi się i ukrywa to przed nią przez kilka lat do momentu, na ile to jest możliwe. No i ona odchodzi i film zaczyna się w momencie, kiedy spotykają się po latach, tuż przed jego 70. urodzinami.
O, proszę.
Brzmi niepokojąco blisko rzeczywistości.
Taki był zamysł. <laughs>
Dziękujemy Ci bardzo za spotkanie. Super, że do nas przyszłaś i podzieliłaś się tym kawałkiem świata. No i no nie wiem, mam nadzieję, że te wrota reklamy trochę się otworzyły przed ludźmi, którzy tego słuchają, przede mną na pewno i wydaje się trochę mniej straszne.
Tak, tak. To znaczy jakby często mamy taką obawę, że reżyser to jest głównie właśnie ja wszystko wiem, ja mam taką osobowość, że wszystkich porwę, będą mnie nieść na rękach i ludzie często się przed tym wzbraniają, mają fajne pomysły, mają jakieś tam marzenia, ale po prostu się boją, że nie mają osobowości, przebojowości.
Nie przeraziłam nikogo. Nie zawsze.
<laughs> Ale
<laughs> Chciałabym powiedzieć, że tak, ale cały czas słyszę, że za mało jestem wygadana, więc nie wiem, może mam taką nadzieję, że tak będzie, że faktycznie będzie się liczyło rzemiosło i będzie się liczyło to, czy się dobrze wykonuje swoją <laughs> pracę.
No tak, ale chwała Ci, Julio, bądź taka, jaka jesteś. Ja ostatnio pracowałam właśnie, tak na koniec szybko, z kolegą, który No powiedzmy, że trochę był w świecie filmu, a trochę nie, ale w którymś momencie właśnie zaczęliśmy mówić o tej reklamie, jak się do tego dostać, tak powiedział, no i ja mam tak wszystko, mam te tatuaże, jeżdżę na rowerze, tym takim szybkim, wiecie, na szosie dokładnie i jakoś tam mówię, no i już powinienem być w tej reklamie, czemu mnie jeszcze nie ma?
Na szosie albo na fiksie. Tak jak ja. To się wszystko zgadza, <laughs> dokładnie.
<laughs> Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza, wszystkie punkty zaliczone.
A i tatuaże mam.
Powinien automatycznie być w Papai teraz, szczerze mówiąc.
I tatuaże. No właśnie, także po drodze do robienia tatuaży, także inwestujemy w inne rzeczy.
No. <laughs> Inwestujmy w tatuaże.
No dobra.
No dobra, to dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy Was na naszego Facebooka, Instagrama i w opisie do tego filmu myślę, że podlinkujemy te strony, o których mówiłaś, żeby można było sobie spokojnie poobserwować czy te konkursy reklamowe, czy
Mhm. I Papaya Young Directors.
Tak.
Papaya Young Directors koniecznie.
Masz swoje Vimeo?
Mam.
I Vimeo Julii też.
To dobrze, dziękuję.
Dobra, <laughs> dzięki.
Tak, dajcie mi więcej lajków tam.
<laughs>
Słyszycie lajki. Pa!